Dzień dobry, nazywam się Bernard Łętowski, witam Was w redakcji Bolec.Info, z której nadaję live'a urodzinowego za 2 dni. W środę portal Bolec.Info kończy 19 lat. Rok temu osiągnął pełnoletność, choć może nie zawsze to widać po nas. I z tej okazji, że mamy te urodziny, postanowiliśmy codziennie spotykać się z Wami i codziennie możecie spotkać kogoś innego z naszej redakcji. Jutro będzie to pan Kazimierz Marczewski, w samo południe będzie można z nim porozmawiać, zadać mu dowolne pytania. Te pytania zbieramy też na portalu, możecie je zobaczyć, przeczytać i zadać, jeśli macie na to ochotę. Ja już kilka mam, bo informacji o tych live'ach już w komentarzach pisaliście kilka pytań. Dzisiaj rano poszła informacja o tym spotkaniu i też tam jest troszkę pytań. Można je zadawać także w trakcie programu. Już jest pierwszy komentarz, zobaczmy, co to jest. Bardzo miły komentarz. Nie wrzucę go na ekran, ponieważ jest bardzo osobisty i ktoś ma problem z wyrażaniem emocji. Ale cieszę się, że wywołuje jakiekolwiek emocje jeszcze. Pytania, które zadawaliście wcześniej przed live'ami, są na przykład takie. Twoja wypowiedź została przesłana do moderatora i czeka na akceptację. Post został podpisany jako i tak dalej, i tak dalej. Ktoś tutaj ma pretensje o to, że publikujemy posty czasem po kilku godzinach, jeżeli je zaakceptujemy. Znaczy, jeżeli ja je zaakceptuję. Nie tylko ja akceptuję posty na forum, robimy to wszyscy, jak jesteśmy w redakcji, zajmujemy się forum. To raz, choć wiem, że mam opinię moderatora, który wycina najwięcej, ale to też prawda, że dużo rzeczy z forum wyrzucam, zwłaszcza propagandy prorosyjskiej i rozmaitej dezinformacji. Czy przy naszym podejściu jest możliwa jakakolwiek dyskusja między dwoma czy trzema forumowiczami? Oczywiście, że jest możliwa. Aby dyskutować na forum, warto pamiętać o paru zasadach, na przykład o tym, że nie powinniśmy używać wulgaryzmów, wyzywać ludzi, wymieniać ich imion i nazwisk, jeśli nie są to osoby publiczne. Nie powinniśmy w nikach używać wulgaryzmów, nawet jeżeli są one napisane tak, aby nie przeszły przez filtry. Nie powinniśmy szerzyć dezinformacji, okłamywać, nie wiem, coś jeszcze, obrażać ludzi i robić tym podobnych rzeczy. Jeżeli ktoś takie rzeczy robi, wypada z forum albo jego posty są regularnie usuwane. Staramy się na to uważać, wprowadziliśmy filtry przeciwko takim rzeczom i na tym forum jest dużo więcej porządku niż było jakiś czas temu, a będzie jeszcze więcej. Ktoś pytał również o Szanowny panie redaktorze, po tym jak pan i cała redakcja zakpili sobie z forum, proponując współredagowanie portalu, nie należy oczekiwać szału. Portal jest współredagowany, może tego nie widać tak z zewnątrz, ale tak naprawdę mnóstwo tematów mamy od naszych czytelników, z telefonów od naszych czytelników, ludzie przychodzą do redakcji, zgłaszają nam rozmaite tematy. Dostajemy też różne cynki, informacje, więc sami byśmy tego nie zrobili bez tych, którzy nas oglądają i którzy nas śledzą. I jeszcze jest ta informacja o tym, że klikalność mojego programu w samo południe nie porywała. Mnie też nie porywała, czasem była fajna, czasem była niefajna. Zrezygnowaliśmy z tego projektu i raczej on nie wróci już na Mamy Bolec.Info, zwłaszcza dlatego, że ja tego programu już nie chcę prowadzić po prostu. To są pytania z tego tematu ogólnego zapowiadającego nasz live. Na razie żadnych komentarzy ani pytań nie mamy od Was tutaj zupełnie. A pytania pod zapowiedzią dzisiejszego live'a. Ile lat pracuje Pan w Bolec.Info i gdzie Pan pracował wcześniej i kogo Pan promował? Pracowałem wcześniej w bardzo wielu rozmaitych redakcjach, nie tylko w redakcjach, również w różnych firmach. W Bolec.Info pracuję już ponad 6 lat, czyli jak na mnie bardzo długo. Pracowałem w konkretach, nowinach, telewizji Azart, Świętej Pamięci, telewizji Łużyce albo nieświętej Pamięci. Kiedyś nawet w Radiu w Wałbrzychu pracowałem i pracowałem dla bardzo wielu rozmaitych firm. Kogo obecnie pan, kogo promowałem? Promowałem mnóstwo rozmaitych ludzi w życiu i dalej promuję. Jakie mam pan wykształcenie, czyli jakiej szkoły jest pan absolwentem? Jestem <laughs> technikiem ekonomistą po Bolesławieckim Liceum Ekonomicznym i to jest całe moje kompletne wykształcenie. Tak to wygląda, studiów nie skończyłem i raczej już tego nie uczynię. Jak pan sądzi, ile ten wątek przetrwa? Wątek z pytaniami do mnie? Myślę, że bardzo krótko. Czy pan pochodzi z rodziny Łętowskich z gminy Gromadka? Tak, pochodzę z rodziny Łętowskich z gminy Gromadka, jeżeli można tak powiedzieć, że ona pochodzi z gminy Gromadka, bo mnie się tak nie wydaje, choć znaczna i znacząca, najbardziej znacząca jej część obecnie w gminie Gromadka mieszka. Kolejne pytanie, przepraszam, okej. Kasztanowy Rojnik pyta, proszę poruszyć sprawę medialnej korupcji uprawianej przez Piotra Romana, kiedy miasto sprzeda 40% udziałów, które posiada w telewizji lokalnej Azart. To kompletnie nie jest pytanie do mnie, poza tym jeżeli ktoś uważa, że to jest korupcja, to powinien zgłosić to do prokuratury i zapewne zostanie to podjęte przez prokuraturę, jeśli to prawda. Komentarz właśnie a propos forum i tak dalej pójdzie do kosza, dlatego że zarzuca komuś korupcję, ale nie udowadnia tej korupcji. Jest to tylko taka jak to się mówi, insynuacja. Kiedy miasto sprzeda 40% udziału w telewizji Azart? Nie mam pojęcia. Chyba z 10 lat temu podjęto uchwałę w tej sprawie. Rada Miasta ją podjęła, <clears throat> przepraszam, żeby pozbyć się udziału w telewizji, że trzeba rozpocząć procedurę sprzedaży. Dostał tę misję do wykonania obecny starosta Tomasz Gabrysiak, gdy jeszcze pracował w Urzędzie Miasta. Chyba tej misji nie wykonał po prostu, nie wiem z jakich powodów. Wiem, że uchwała, z tego co wiem, uchwała jest obowiązująca i no cóż, mamy dzisiaj urodziny Bolec.Info, a nie telewizji Azart. Kto ją ogląda, ten ją ogląda, to jest jego osobisty wybór. Miasto chce ją wspierać, sponsorować i mieć w niej udziały, więc je ma i raczej to też się nie zmieni, a przynajmniej nie przed przyszłym rokiem, bo w przyszłym roku mamy wybory samorządowe. Kolejne pytanie, ciemno-czekoladowy Jaskier napisał tak. Swego czasu kandydował pan z Ziemi Bolesławieckiej do Rady Powiatu. Obecnie Ziemia Bolesławiecka jest w koalicji z bezpartyjnymi samorządowcami. Jak pan ocenia ten twist? Czy będzie pan ponownie startował w wyborach samorządowych? Nie będę ponownie startował w wyborach samorządowych. Była to ciekawa przygoda, ale też strata czasu, energii i pieniędzy, zupełnie zbędna. Skoro ludzie doszli do wniosku, że nie chcą, żebym był radnym, to po co mam kolejny raz próbować to robić? Widocznie uznano, że się na niego nie nadaje, skoro mnie nie wybrano. Jak oceniam mariaż Ziemi Bolesławieckiej w koalicji z bezpartyjnymi samorządowcami? Już w trakcie tamtej kampanii wyborczej, w roku 2014 miałem bardzo silne wrażenie, że ten mariaż istnieje, jest nierozerwalny. Pamiętam kandydata z mojego komitetu, czyli Ziemi Bolesławieckiej, który na swoim terenie wieszał baner komitetu pana prezydenta, czyli jak ja to mówię, obecnie bezpartyjnych samorządowców. Jakoś moja ocena tego mariażu jest chyba nieistotna. Istnieje, funkcjonuje, działa. Panom i paniom z jednej i drugiej strony się podoba. Wyborcy doszli do wniosku, że też im się to podoba, więc mają to, co sobie wybrali, tak? Patrzę, czy są tu jeszcze jakieś pytania, bo chyba już nie ma. Jeśli macie jakieś, możecie je pisać na Facebooku, możecie je pisać na YouTubie. One mi się wyświetlą, wrzucę je na ekran, jeśli będą cenzuralne i wtedy na nie odpowiem, ale chyba żadnych więcej pytań nie mamy, więc powiem wam na razie takie rzeczy, że... Aha, przepraszam, tu mam jeszcze pytania z tego wcześniejszego tematu, których nie przeczytałem. Jest na przykład pytanie, czy w ekipie Boleć, przypuszczam, że przypadkowe jest oczywiście to zniekształcenie nazwy, info są jacyś dziennikarze. W sensie wykształcenia zawodowego, dziennikarskiego chyba nie ma żadnego. Chyba żeby Darek zrobił piątego magistra, ale nic o tym nie wiem. Trzeciego oczywiście, nie piątego, żartuję sobie. Jesteśmy dziennikarzami z zawodu, a nie jesteśmy dziennikarzami z wykształcenia, co widać, słychać i czuć.
Coś tu jeszcze było? A, mamy jakiś komentarz, sprawdzimy, o co chodzi. Pytanie. Bartek Ornowski. Czy Piotr Roman może być prezydentem przez następną kadencję i czy pan popiera tą kandydaturę? Czytam zgodnie z zapisaniem. Oczywiście, że może być. Nie jestem w stanie mu tego zabronić. I raczej będzie, bo nie bardzo ma z kim przegrać. Czy ja popieram jego kandydaturę? Myślę, że nigdy pan prezydent Piotr Roman nie szukał poparcia u mnie i nie jest mu to poparcie do niczego potrzebne, jak pokazują wyniki wszystkich dotychczasowych wyborów, od kiedy jest prezydentem. Tak, ale może być, oczywiście, według prawa może być i według prawdopodobieństwa też może być i prawdopodobnie będzie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie, a ja jeszcze sprawdzę, co tam miałem do... Czy nie przeoczyłem jakiegoś waszego pytania, może tak. Te nasze urodzinowe live'y przez cały ten tydzień się odbywają. Codziennie o 12 jest ktoś inny z naszej redakcji. Jutro będzie to pan Kazimierz Marczewski, w środę Dariusz Gołębiewski, czyli nasz specjalista od historii. Jego okruszki historii czytacie chętnie. W czwartek będzie to Patrycja Kozak, jedyna kobieta w naszym składzie, tym takim żelaznym, najbardziej, jak to się mówi, codziennym pracowniczym, bo jeszcze mamy wspierającą nas Julię Drzewiecką, która pomaga nam w Instagramach i tym podobnych rzeczach. A w piątek na finał, na deser, creme de la creme, czyli redaktor naczelny Marcin Marczewski. Oczywiście w samo południe będzie. Teraz też macie fajną rzecz do obejrzenia na portalu Bolec.Info, bo właśnie wrzuciliśmy wywiad z Klaudią Peters, mistrzynią, mistrzynią, mistrzynią i po stokroć mistrzynią, która kolejny sukces przywiozła w ten weekend i gościła tu u nas w studiu w zeszłym tygodniu, opowiadała o swojej karierze, o tym, jak do tego doszła, do tych sukcesów, które ma teraz i tych, które będzie miała, bo będzie miała kolejne, co udowodniła właśnie w ten weekend i na pewno warto zobaczyć tę rozmowę w cyklu Babskie Gadki, w którym kobiety rozmawiają z kobietami. Właściwie jedna kobieta, Patrycja Kozak, rozmawia z kobietami rozmaitymi, różnymi, od projektantki ceramiki przez sportowczynię, może być taka wypowiedź, sportowczynię, po, kto tam jeszcze był gościem, po na przykład panią, która zajmuje się tańcem. O tak. Widzę, że nie macie chyba żadnych pytań do mnie więcej. Usłyszałem jakiś dźwięk w redakcji i nie wiem, co on oznaczał. Ale zakładam, że nie pytanie. Sprawdzę jeszcze, czy na forum nie ma żadnych pytań. Jeśli ktoś coś jeszcze do mnie ma, to może śmiało uderzać w tej chwili. Ale chyba nikt nic nie ma. Więc gdybyście byli zainteresowani rozmową z panem Kazimierzem Marczewskim, to jutro o godzinie 12 w samo południe możecie go pytać, a od rana będzie możliwość wpisywania, zadawania swoich pytań na łamach portalu Bolec.Info, który w środę obchodzi 19 urodziny. Nie wiemy, czy będzie tort, ale to pewnie się dowiemy, albo i nie. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w imieniu pana Kazimierza jutro.